Siemanko, witam serdecznie. Dzisiaj pokażę Wam, jak działa ogrzewanie postojowe Webasto w Audi A6 C7. Do Webasto dołożony jest dodatkowy kluczyk. Tak oto wygląda. Tym kluczykiem możemy zdalnie włączyć nasze ogrzewanie postojowe. Żeby to zrobić, on musi się znajdować w zasięgu kilkaset metrów maksymalnie. Do włączenia służy nam ten oto przycisk. Klikamy i wybieramy odpowiedni czas. Strzałką możemy wybrać sobie 30 minut grzania, 40. Ustawmy sobie na przykład 30. Klikamy OK. I w tym momencie Webasto się włączyło. Miga nam tutaj po lewej stronie. Ekranik wygasł. Klikniemy sobie jeszcze raz. I w tym momencie on pyta, czy wyłączyć, czy nie. Tutaj ikonka grzania po lewej stronie jest. Webasto się włącza. Dzisiaj jest dosyć zimno. Tak wygląda dym. Czasami go nie widać. Wszystko zależy od różnicy temperatur. Jak sprawdzić, czy w ogóle Webasto działa? Pod spodem mamy rurę w tym miejscu i czuję ciepłe powietrze. Webasto dawno już nie było uruchamiane, więc po prostu przydymiło, ale ono już zaczyna się rozgrzewać, więc tego dymu nie będzie. I od razu pokazuje nam temperaturę. Pamiętajcie, że temperatura będzie taka, jaką ustawiliście wychodząc z auta poprzednio. Więc jeżeli ustawicie na minimum, to Wam nie nagrzeje. O tym trzeba pamiętać. Ustawiliśmy wcześniej na 21 i grzeje. Jest już ciepłe powietrze, w aucie jest coraz cieplej. Wspomnę również o tym, że Webasto można ustawić w taki sposób, żeby grzało nam wnętrze kabiny albo rozgrzewało również silnik. Do takiej zmiany potrzebny nam jest program vcds. Jeżeli chcecie wiedzieć, jak zakodować Webasto, żeby rozgrzewało nam silnik, to zapraszam do filmu, który nagrałem wcześniej, odnośnik u góry. Kto posiada Webasto, ten na pewno to doceni. Wsiąść do ciepłego samochodu zimą bezcenne. Odpaliłem silnik. Zobaczcie, temperatura płynu chłodniczego jest już w połowie, także ten płyn się nagrzewa, szczególnie wtedy, kiedy mamy zakodowane, by w pierwszej kolejności rozgrzewał nam silnik.
Kluczykiem możemy również zaprogramować godzinę, o której cyklicznie będzie nam się webasto włączało. Także jeżeli na przykład o 7 rano codziennie wyjeżdżacie, nie trzeba pamiętać i klikać przed wyjazdem, tylko zaprogramować sobie w kluczyku taką opcję, albo możemy również zaprogramować w MMI. Musimy wejść sobie do naszego komputera pokładowego, następnie opcja ogrzewanie postojowe. Mamy status aktywne, jeszcze 21 minut. I przejdźmy sobie niżej. Jest coś takiego jak timer 1, 2, 3. Możemy po prostu ustawić godzinę, o której będzie się włączać nasze ogrzewanie postojowe i zaprogramować. Tutaj mamy ciepło, rozmrażanie. Opcja ta sprawdza się również latem. Wystarczy, że temperaturę przesuniemy na minimum i również ustawimy sobie nasz timer, tutaj gdzie ogrzewanie postojowe, i o danej godzinie będzie nam chłodziło samochód. To znaczy nie włączy nam klimatyzacji, ale wydmucha nam gorące powietrze z samochodu. Będą działać wentylatory i wywietrzy nam samochód. Także w lecie również można korzystać. Samochód już się nagrzał. Żeby wyłączyć webasto, klikamy off. Znika nam migająca kontrolka pokazująca ogrzewanie. Silnik jest włączony. Płyn chłodniczy nagrzany, więc można ruszać w drogę. Jeżeli Wam się podobało, subskrybujcie kanał i lajkujcie filmy. I do następnego odcinka. Pozdro!